O co to za dźwignia? O nie! No dobra, widzowie. Teraz pokażę wam, jak to w ogóle zostało zrobione, ponieważ to jest tak właściwie poradnik. No tutaj jakoś się nie będziemy jakoś specjalnie w to zagłębiać, ale mamy takie coś. No i to ogólnie działa świetnie, ponieważ nie wiadomo, nawet tutaj nie widać tego, że to cokolwiek tutaj jest. I po prostu się w taki sposób otwiera. Dlatego teraz możemy sobie przejść do stworzenia takiej rzeczy. Ja sobie pozabieram tylko stąd potrzebne mi rzeczy. No i dobra, przechodzimy do działania. W takim razie no muszą być jakieś tłoki, które będą zabierać w górę bądź w dół te klocki, które się będą tutaj zsuwać. Będziemy potrzebowali też tłoków, które będą zabierały wszystko na boki. Dlatego robimy takie coś. Tutaj wiadomo kratka odstępu od tych tłoków. Tu już są te bloki, które będą zabierane, więc tu już nic nie dokładamy. I kładziemy, uwaga, takie bloki. Ponieważ jeśli postawimy to w taki sposób, no nie, zrobimy, to niestety redstone, który tutaj będzie zasilany, będzie zasilał tylko dolnego tłoka. Niestety górnego nie będzie zasilał, dlatego musimy zrobić coś takiego. W taki sposób zasilanie będzie przechodziło do górnego oraz do dolnego tłoka, ponieważ ten tłok będzie przewodził energię do tego. Nie wiem, jak to dokładnie działa, ale po prostu no, w taki sposób działa Minecraft. No i musimy się z tym pogodzić. Dlatego robimy kolejny krok, właśnie takie coś. No tu już nam niestety zabrało te pistony, dlatego sobie je położymy jeszcze raz. I teraz tak. Kładziemy tu takie klocki. I teraz ogólnie w jaki sposób to działa, bo to jest cała mechanika tego, jak to w ogóle działa. Najpierw te klocki ściągają w dół, te pistony ściągają w dół te klocki, a potem dopiero te pistony przyciągają te pistony i te klocki do siebie. Więc najpierw muszą się wyłączyć te, dopiero potem te. Dlatego jak to w ogóle zrobić? Podłączmy sobie w ogóle wszystko razem wpierw. Dobra, a następnie zobaczmy, jak to działa. Pyk. Działa to w taki sposób, jak widzicie. I od razu one działają. Od razu one zabierają. Więc co trzeba zrobić w repeaterze, żeby przedłużyć ten, żeby zwolnić ten sygnał? No właśnie trzeba go przeklikać trochę, kilka razy. Dlatego, no, wystarczająco wydaje mi się, że będzie nawet o jeden zwolnienie tego. Jednak dla bezpieczeństwa możemy dać sobie 3. Oczywiście, no, wydaje mi się, że nie powinno mieć to jakiejś większej różnicy. I teraz nasza maszyneria działa Znakomicie. No po prostu nic więcej właściwie tu nie trzeba dodawać. Możemy sobie zrobić dziurę, tu wylać lawę i ktoś, kto sobie będzie stał tutaj u góry, po prostu sobie wpadnie. No nie? Ogólnie to działa. Rzecz w tym, że mamy tutaj po bokach takie przestrzenie, dlatego jak ktoś będzie spadał, może sobie niby tu wskoczyć, nie? Można zrobić tak, ale jest jeszcze jeden sposób w ogóle, że można sobie to zamurować całkowicie. Bloki przewodzą energię redstone'a, dlatego możemy zrobić coś w tym stylu. Pyk, pyk. I zobaczmy teraz, jak to działa. No niestety tutaj nie sięga to. No niestety energia nie sięgała tutaj tak daleko, dlatego zrobiłem sobie tutaj taki podziemny mościk, który powinien jak najbardziej przedłużyć tą energię redstone'ową. I tu bez problemu wszystko sobie śmiga. Zobaczmy jeszcze raz, czy to w ogóle działa. Tutaj jest tak i teraz jest tak. Proszę bardzo, działa. Jeszcze raz możemy sprawdzić, czy jeden tik na tych wystarczy, bo to są tiki. Je się ustawia na tiki. Tutaj zapomniałem dodać. Działa. I niestety nie działa. Dlatego trzeba faktycznie dodać na trzeci tik. Jednak jest to ważne. Trzeci tik wystarczy. Można sobie dać wiadomo więcej, no ale po co? Tak działa najszybciej. Jeśli chodzi o trapa, jeśli to ma być w ogóle jakikolwiek trap, może jakieś przejście, no to idealnie jak najszybciej, żeby działał. No więc co, ja myślę, że to tyle. Maszyneria działa. Możecie sobie kopiować, cofać filmik, zatrzymywać. Dziękuję.